Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 30 saszetek z naklejkami z kolekcji Panini FIFA 365 2026. Saszetki dostałem od chłopaków ze sklepu Kraken Shop. Tutaj macie kod rabatowy mój Lukasz M10 do wykorzystania na zakupy w tym sklepie. Także zapraszam serdecznie. A ja teraz zaczynam otwieranie 30 saszetek z naklejkami z FIFA 365 2026. Zobaczymy, co uda się trafić takiego konkretnego, ekskluzywnego, bo myślę, że jakaś tutaj paralelka Elite nam wpadnie. Pierwsza saszetka Joan Garcia z Barcelony, następnie Fresneda Sporting. I nie wiem, czy zauważyliście, ale tu jest zawodnik w koszulce klubowej, a całe tło jest w barwach narodowych, czyli jeżeli to jest Hiszpan, to mamy flagę Hiszpanii. Następnie Szajbi, zawodnik Eintrachtu, a jest to Algierczyk. Dalej Kerkez, Liverpool, a jest to Węgier. A tutaj mamy Mama Ashura i to jest zawodnik Al-Ahli. I to jest naklejka head to head. Ok, lecimy z kolejną saszetką. I co tutaj ciekawego? Gonzalo Garcia, Real Madryt. Następnie Kenneth Taylor, Ajax. Ronald Araujo, Barcelona. Ricardo Pepi, PSV Eindhoven i Denzel Dumfries, Inter. Ja tutaj oczywiście poluję też na naklejki Milanu, więc jeżeli coś wpadnie, to sobie będę odkładał. Fabian Ruiz, Paris Saint-Germain. Gouri, key player Marsylia. Rafinha, Barcelona. No proszę, dzisiaj dużo Barcelony. Znowu Barcelona. Pedri, head to head. Vitinho, Botafogo. Jarek Gąsiorowski z PSV. Jan Oblak, Atletico. Hugo Ekitike, Liverpool. Ansgar Knauf, Eintracht. I Kylian Mbappé, Real Madrid, head to head.
Eintrachtu też widzę dużo wpada. Nmandi Collins. Dalej. Thibaut Courtois Real. Richard Rios Benfica head to head. Federico Di Marco Inter i mamy Diego Armando Maradony w koszulce Barcelony. Także to już jest konkretny traf. Maradona nam wpadł. Zrobimy sobie miejsce na takie lepsze naklejki. No i sprawdzamy dalej. I będzie elitka. A mianowicie Greenwood z Marsylii. Pierwsza elitka dzisiaj. Rodinei Olympiakos, Akanji Inter, Coman Al Nassr i Star Signing z Marsylii Paixão. To nam tutaj teraz wpadnie. Alexis McAllister. Vitinho już dzisiaj był z Botafogo. Skhiri Eintracht. Yahya Al Nassr i znowu Eintracht Oscar Højlund. Chyba siódma naklejka z Eintrachtu, więc tutaj naprawdę Eintracht najwięcej na razie naklejek trafionych miał. A z Milanu na razie nic. Sutalo Ajax, Simakan Al Nassr, Vermeeren Marsylia, Zabarni Paris Saint-Germain i Yamal head to head. Kolejna taka naklejeczka i nie wiem, czy to nie jest parka. Chyba tak. 27-28, tak jest, no popatrzcie. Czyli obecny zawodnik młodego pokolenia i legenda Maradona. Także dwie naklejki trafione, które stworzyły jedną całą naklejkę. Botafogo, Cabral, Barrios, Atletico, Moro, Ajax, oficjalne logo FIFA i Trubin Benfica. I chyba będzie kolejna elitka, bo coś tutaj się pokazało, tak jest, ale to jest powtóreczka, Vitinha. I Greenwood chyba też już był trafiony u mnie ostatnio.
Następnie Key Player Grimaldo z Bayeru Leverkusen. Eric Dier head to head i to jest zawodnik Monaco. Flamingo, PSV Eindhoven i tu mamy FIFA World Cup 2026. Gdzie się podziały naklejki Milanu? Maza, zawodnik Bayeru Leverkusen. Mastantuono, head to head Real. Vanderson, Monaco. Key player Antonio Silva z Benfiki i Mohamed Salah Liverpool. No już będziemy powoli chyba do połowy dochodzić. Theate Eintracht, znowu ten Eintracht. Club America, Caceres. Mavisa, Monaco. Head to head Bellingham z Realu. No i w końcu Milan. Ardon Jashari. Pierwsza naklejka Milanu dzisiaj. Kowar z PSV. Barella Inter. Violante, Club America. I mamy Milan, Santiago Gimenez, head to head. I tu ponownie Eintracht. Nathaniel Brown. Kolejna naklejka z Mistrzostw Świata, które się odbędą. I mamy powtóreczkę, którą wcześniej trafiłem. Star Signing Luka Modric z Milanu, ale fajnie, że jest Milan. Następnie Key Player Akliouche z Monaco, Ekitike Liverpool i Gelson Martins Olympiakos. Trezeguet Al Ahly, Key Player Vinicius z Realu, Koundé Barcelona, Head to Head Aghehowa z Porto. No i mamy Alessandro Neste z Milanu, więc tu chyba będzie pasować to. A nie, bo to mamy napastnik jakiś i tutaj też, a powinien być, a mamy obrońcę, czyli będzie jeszcze inna naklejka po jednej i po drugiej stronie, bo tu mamy numer 359, a tu mamy numer 44. Ale pięknie, jest kolejna naklejka Milanu. Czyli w sumie dzisiaj już czwarta.
Balerdi z Marsylii, Burkhardt Eintracht. Eintracht chyba będzie miał komplet, jak tak dalej pójdzie. Head to head Kvaratskhelia z Paris Saint-Germain, Onyemaechi z Olympiakosu i jeszcze raz Olympiakos Chiquinho. Barcelona, Pau Cubarsí, Zaire Emery Paris Saint-Germain, Key Player Lautaro Martinez Inter, Alex Garcia Bayer Leverkusen i Conor Gallagher Atletico. Jesteśmy już za połową. Atalanta, Yunus Musah, który w Milanie niedawno jeszcze grał. Head to head, Ashur ponownie już dzisiaj wpadł i jest Milan. Christian Pulisic, cudownie. Star Signing, Baena z Atletico i Trincao Sporting. Klub America, Reyes, Sabella Olympiakos, Verman PSV, Rudiger Niemcy i Batshuayi Eintracht. Nie no, Eintracht dzisiaj zadziwia. Naklejka po naklejce wpada. Więc tutaj może będzie 90% zebranej kolekcji z Eintrachtu. Malagon z Klub America, Mastantuono Real, Pogba Monaco, Davia Klub America i Key Player Gouri z Marsylii też już dzisiaj wpadł. Monaco, Balogun, Mohamed Al-Ahli, Al-Ghanam, Al-Nasr, Aguirre, Klub America i Tchouaméni Real. Ile mamy? Raz, dwa, cztery, chyba 9 saszetek zostało. I chyba będzie jakaś lepsza naklejka zaraz. Sheriff z Al-Ahli. No właśnie, Robert Lewandowski, head to head. Mamy Roberta w koszulce Barcelony. Tutaj Mohamed Salah, head to head Liverpool. No i proszę, key player Cristiano Ronaldo. Praktycznie na każdym odcinku, gdzie otwieram saszetki z tej kolekcji, wpada mi Ronaldo. I tym razem też wpadł. A tu mamy jeszcze Mohameda z Al-Ahli.
Kolejna naklejka z mistrzostw. I jeszcze jedna. Jaremczuk, Olympiakos, Kajo, Botafogo i Aubameyang, Marsylia. I będzie elitka. Tak jest. Akliouche z Monaco. To jest kolejna elitka. Następnie Frimpong, Liverpool, head to head Hakimi, Riley z Marsylii i z Milanu Luka Modric. Teraz zwykły, normalny, więc super, nie miałem go. I ponownie elitka. Florian Wirtz z Liverpoolu. No ciekawe, czy wpadnie jakaś paralelka elit. Kossounou, Atalanta, head to head Thierry Henry, Echeverri, Bayer Leverkusen i Strefezza, Star Signing Olympiakos. Minamino, Monaco. I jest Milan. Santiago Gimenez, więc teraz w końcu powpadały. No i popatrzcie, kto nam wpadł. Head to head Paolo Maldini. To jest numer 38, czyli to też nie będzie tam pasować. Ale pięknie. Mamy Maldiniego i popatrzcie, co tu jest. Key player Rafa Leao. Więc pod koniec zaczęły wpadać naklejki Milanu. I tu jeszcze z mistrzostw kolejna naklejeczka. 4 saszetki do końca. Robert Sanchez. Head to head Llorente z Atletico. Scalvini Atalanta head to head. William Pacho Paris Saint-Germain i Dani Garcia Olympiakos. 3 saszetki nam tutaj ostatnie zostały. I jeszcze jeden raz Eintracht. Robin Koch. Head to head Almada z Atletico. Bastoni Inter. Key player Pedro Goncalves Sporting oraz Key player Saibari z PSV Eindhoven.
Przedostatnia saszetka. Florian Wirtz, Liverpool. Head to head, Courtois, Real. Marlon Freitas, Botafogo. Star Signing, Dyer, Monaco i Alexander Arnold z Realu. No również Star Signing. I zostaje nam ostatnia saszetka, 30 sztuka. Czyżby na koniec została ta najlepsza naklejka? Luuk de Jong, Porto. Head to head Florian Wirtz, Liverpool. Desiré Doué, Paris Saint-Germain. Angelo Al Nassr i Traoré Marsylia. Tak więc, moi kochani, jeżeli chodzi o najlepsze naklejki z dzisiejszego odcinka, to macie je przed sobą. Wpadły trzy elitki: Florian Wirtz, Greenwood i Vitinha. Dalej z Milanu mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 naklejek. Więc naprawdę pod koniec zaczęły wpadać. Cieszy mnie to bardzo. No i z takich lepszych naklejek mamy jeszcze Roberta, Ronaldo, Alexander Arnold, Yamal i tutaj Maradona. Więc myślę, że w moim przypadku można być zadowolonym i to bardzo. Dajcie znać, jak Wam podobała się dzisiejsza kolekcja, otwieranie, to co wpadło, co Waszym zdaniem dla Was byłoby tutaj najfajniejsze, który z klubów jest Waszym ulubionym i którego właśnie wolelibyście naklejki zebrać. A więc z mojej strony to tyle. Przypominam, zakupy tych naklejek również możecie zrobić w sklepie Kraken Shop z moim kodem rabatowym LUKASZM10, 10% rabatu, więc zapraszam serdecznie. To tyle, żegnam się i widzimy się ponownie jutro na kolejnym odcinku. Cześć Wam!